All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałbym przypomnieć o tym, że do wygrania macie ponad 3300 zł, wpłacając z moim kodem minimum 23 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. I macie do wygrania tutaj Bayonet Night za 1100 zł, rękawiczki Crimson Web za tyle samo. Poza tym macie jeszcze nowejkę Safari Mesh za niecałe 6 stówek, no i emeczkę Golden Coil oraz kałaszka Neon Rider, także oba skinki po ponad 250 zł, także naprawdę tutaj macie grube nagrody. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal18, daje wam 20% więcej do wpłaty oraz 4 zł bonusu powitalnego, jeśli gracie pierwszy raz. Zmiana metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przechodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie 20% więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na wygranie 3300 zł, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać, a jeśli nie gracie, ale chcecie mnie wesprzeć, to po prostu użyjcie, z góry dziękuję. A na stronie macie wiele nagród, jeśli gracie oczywiście, no bo jak nie gracie, no to jak macie nagrody dostawać? Bo tutaj jak gracie, wbijacie sobie level. No i za level macie tutaj naprawdę sporą kaskę. Za każdy level macie do odebrania kasiorę, więc jest to naprawdę fajna sprawa. Poza tym levelami wam się odblokowują darmowe skrzyneczki, które co 24 godziny możecie sobie otwierać. Czy jak na przykład macie setny level, no to możecie dotąd otwierać 10 skrzynek. A jak macie na przykład 119 jak ja, no to tutaj już trzeba naprawdę dużo pograć, no to wtedy macie 12 skrzynek codziennie, możecie sobie otwierać co 24 godziny, więc naprawdę spoko. Także pójdźmy sobie na mityka, pyk. I dostajemy guta za 1300. Także spoko. Oj, wyszedłem, nie chciałem wyjść, chciałem jeszcze legendę otworzyć. Pyk. Tylko bez speed moda. No i emeczka, no i emeczka, no okej, zawsze coś. Zawsze coś. Też sobie możemy otworzyć tutaj jakiegoś diamonda. Pyk. Może akurat Diamond będzie szczęśliwy? No nie będzie. No nie będzie. No ale dobra, zawsze, zawsze spoko, zawsze tutaj jakaś dodatkowa kaska. Poza tym na stronie mamy evencing w rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymacie skinka. Za pierwsze miejsce są rękawiczki za ponad 12 koła, więc naprawdę, naprawdę spoko. Poza nimi macie chociażby tutaj emeczkę Welcome to the Jungle, czy jakieś kostki, rękawiczki i skinki, więc naprawdę warto z ostatnie miejsce z kałaszek za 1500 zł, więc też sobie go warto snajpić. A tutaj sobie możemy ustrzelić skinka, pyk. I leci nam Famasik, nie kojarzę tego Famasa, Dark Water, nie wiedziałem, że jest taki Famas nawet, ale 9 dyszek wpadło, więc super. I mamy oczywiście marketplace, w którym możecie sobie kupować czy to skinki, czy skrzynki, czy nawet balans na stronie. No i otwórzmy sobie skrzynkę tutaj za te punkciki, za diamenciki.
No i dostaniemy niestety syf, to jest taka procentówka. Aha, żartowałem, to 500 zł kosztuje. Dobra, to spoko, nie? Dobra, robimy coś szalonego. Robimy coś szalonego. Idziemy sobie na tryb Joker. Ja otwieram to. 2 na 2. Od tego zależy odcinek. Od tego zależy odcinek, po prostu. Albo mi tu dajesz dwie Dragon Lorki, albo jest mi przykro. Mamy koronkę, dziękuję serdecznie. Hole, Dragon Lorka albo rękawiczki. Dragon Lorka, o to chodzi, dziękuję. 45 tysięcy, już z 15 koła zrobiliśmy 45 koła. I teraz robimy jeszcze jedną taktykę, czyli teraz ta skrzyneczka. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze raz tetę. Jak teraz wygramy, to już jest w ogóle pięknie. Wygraliśmy, dziękuję. Dziękuję. No i tak się robi profit. Dwie skrzynki, dwa otwarcia. Miałem 17 tysięcy, mam 57. 40 koła profitu. 40 koła profitu w sekundę, a teraz możemy zrobić jakąś normalniejszą bitewkę. Także idziemy sobie tutaj i polecimy sobie z... Z czym moglibyśmy sobie tutaj polecieć? Możemy sobie zrobić... No takie grube skrzyneczki bym chciał, nie? Zróbmy sobie x2 to, co zrobiliśmy. Także dajmy sobie 5 takich skrzyneczek i do tego taką. 6 skrzynek. Jeśli to wygrywamy, to jest pięknie. Idziemy znowu w tetę. Jak to wygramy, to już jest cały odcinek zrobiony. Jak przegramy, no to niestety. Zaczynamy źle, bo nic tutaj nie ma. 8 koła AWP case'a. Obecnie to nie jest za dobrze. No tu musi jakaś lorka albo Gungnir polecieć, bo inaczej lipa, no. To się nawet nie zwróci w takim przypadku. Albo po Fate, no ale to jest 6 koła niecałe. Dawaj, proszę, tu jest koronka. Tylko dla nich. GG. Chyba że ostatnio odda. Ostatni jest Gungnir do trafienia. Oni teraz trafiają Gungnira. Za ile? Za 63. Proszę. Gungnira musimy tutaj dostać. GG. I mój szybki profit właśnie poszedł się walić. O Boże, mamy 4000. Za 4000 możemy zrobić sobie na przykład 4200 to jest po 1600 na skrzynkę. Więc możemy sobie zrobić... Wystarczy nam na coś takiego. O Jezu, to coś ja źle policzyłem. No nie 1600, no nie, to wychodzi 1400 za skrzynkę. Jakoś. To może...
Coś takiego? Okej, nawet troszkę więcej. To może coś takiego? Troszkę mniej. Okej, już jest dobry, dobry tor. To coś takiego. No i jest pięknie. I robię to solo na czterech. Albo się tutaj odkujemy, albo nie. Najlepszy tutaj bayonet, to M9, a tutaj White Lotus. Dobra, to ostatnia skrzynka to jest nasza nadzieja największa. Na jakiś giga profit. O Jezu. I proszę, teraz największa nadzieja, kałaszek. O Jezu święty. No i GG. No i GG. Był szybki profit, jest też szybka porażka. Mam nadzieję, że jutro pójdzie nam lepiej. Łapkę w górę, subik z dzwonkiem, kodzik GRABIDAL18, wszystkie linki w opisie. A my widzimy się jutro, trzymajcie się. Elo.